Prezentuję pierwszego gołąbka z pakietu piątego. Będzie to samiczka o numerze osiemdziesiąt dziewiętnaście. Uważam, bardzo fajne łączenie. Matka jest to typowo samica wychowana do rozpłodu po super moim samcu lotowym, rozpłodowym sto czterdzieści trzy. Wybitny mój lotnik, pełny brat tego gołębia, co zdobył mi pięć pierwszych konkursów, sto czterdzieści cztery miał numer. Matką z kolei jest samiczka osiemdziesiąt sześć, córka dwieście pięćdziesiąt dwa. Bardzo dobra córka, bo powiem to, zrobiła mnóstwo konkursów w swoim życiu, jak również wydała wiele asów. I w, roz-, w lotowym gołębniku, i w rozpłodowym, bo ta dziewięć trzy siedem sześć również już okazała się super samicą rozpłodową, bo wydała naprawdę kilka fajnych gołębi u mnie na gołębniku, również u kolegów. W tamtym roku z tego samego parowania z tym płowym była, z tym dziewięć trzy sześć siedem i zabrał kolega z oddziału Oleśnica, Bułajewski Jacek, młódka do siebie, zrobił tam tytuł trzeciego lotnika oddziału Oleśnica. Pełny brat, pełny brat bądź pełna siostra tego gołąbka jest w tamtym roku na młode trzecim lotnikiem oddziału Oleśnica. Jednego młódka w tamtym roku z tego parowania kupił ode mnie kolega z sąsiedniego oddziału, Leżów Marek. Również tam kilka miał tych moich gołębi, przyczyniły się do tytułu wicemistrza oddziału. I również pełna siostra, również to była barwy płowej. Tak samo miała obrośnięte kopyta, jak ten młódek, również mu tam wspaniale się siadała i robiła fajne konkursy. Prezentowany młody z pakietu piątego jest o numerze osiemdziesiąt piętnaście. Jest to wnuk mojego najlepszego rozpłodowca dwieście pięćdziesiąt dwa. Jest to po córce właśnie starego dwieście pięćdziesiąt dwa. Była to samica typowo wychowana pod gołębnik rozpłodowym, gdzie wydała już kilka fajnych właśnie lotników. Łączona jest na gołębia, również co był typowo wychowany pod rozpłód o numerze dwieście czterdzieści cztery. Jest to po moich dwóch wybitnych gołębiach lotowych trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć i po samicy dwieście pięćdziesiąt trzy. Były to naprawdę wspaniałe moje asy lotowe. Ta dwieście pięćdziesiąt trzy również zdobyła, e, konkurs pierwszy na oddział z lotu siedemset dwadzieścia kilometrów w osiemnastym roku. trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, powiem, non-stop robił dwucyfrówki. I właśnie z dwóch takich unikatowych gołębi wystawiam tutaj tego gołąbka.